Hejka, witajcie na kanale Hodowca Baranów Francuskich. Ym, tu już chyba wiecie, <clears throat> dzisiaj będę dawać królikom. Tutaj ym, jeszcze pokazuję tak, bo tutaj urosły, te malutkie. Ym, one mają już miesiąc, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć dni. Ym, I wczoraj został jeden sprzedany. Tutaj czarna, bo wam dawno jej nie pokazywałam. No. Ona ma młode, tam. Muszę jej słomę dodać, bo ona przykrywa tam od siebie słomą, więc jej dam. Ym, tutaj jest baranek. Tak gadam, bo mówię, bo mi się on bardzo podoba. Zawsze chciałam mieć madagaskarowego. To się ciężko drzwiczkę otwiera. No jest. Ona ma dwa miesiące. Albo już nawet trzy, już nie pamiętam. Tutaj jest mojego kuzyna, baran francuski czarny. To jest mojego kuzyna, bo on przyszedł, y, przyniósł ją, żeby zakacać. Ona to będzie na tydzień, bo ona ciągle leży, ona nie chce wstać. Nawet młodych chyba jeszcze nie miała. Tutaj jest ta matka tego barana francuskiego madagaskarowego. Ona czeka na jedzenie. Gdzie ona tam jeszcze ma, ale jeszcze już czeka. A to są takie kalifornijskie. On, one są tylko do sprzedania. Dzisiaj ma mój dziadek przyjechać po jednego i jeszcze jakiś pan ma tam niedługo przyjechać. I one są do zabicia, bo nikt więcej ich nie chce, bo one nie są takie rasowe za bardzo. To ja idę już po paszę, po mieszankę. <laughs> Już idę. Tutaj to jest mieszankę. Muszę zrobić. Naj, najpierw zrobię, bo to nie starczy. Tylko mogę dać tym y, czterem chłopakom, <laughs> samcom, chciałam powiedzieć. Już idziemy dać. Bo one tylko dostają tą mieszankę. Muszę otworzyć, tylko że one mogą mi wypaść, bo jak zwykle są takie dzikie. Tak ciężko się... Muszę w końcu to, to wyrzucić. Gnój. Poczekać, za chwilę do was wrócę. Już otworzyłam. U nich teraz dam więcej. Bo one zawsze zjedzą całą łyżkę. O, dam tam tak, tak trochę mniej. Teraz tu siana nic nie mają. Tak codziennie mają. Jak i wieczorem zawsze mają, a rano nic. Za chwilę wrócę. Okej.
Dobra, już y, otworzyłam. Tam odgarnęłam trochę rękawiczką i tam sobie jedzą. Teraz idziemy zanieść pasz, y, mieszankę, zamykaną paszę. Choć tutaj jest mieszanka. One dostają inną paszę, takie bardziej na tłucz. No ta też jest taka na tłucz, ale ta, y, ta jest większa. Mm, dobrze, to zrobimy mieszankę. Najpierw. To co może wsypiemy do tego? Może... Okej. Ja chcę, żeby było najwięcej czegoś tam. Dobra. Więc to jest tak dwie. Tak mi się wydaje. Jedna i druga. Um, otworzę skrzynię. Coś zahaczę o to. O. Teraz z tego też chyba dwie dam. No, dwie, dwie dam. One też to chyba jedzą. To jest pasza. Um, kukurydzę najpierw dam. Okay. Bo ona też lubi kukurydzę. Mojego brata króliki, chyba je widzieliście. Um, Hodowla królików rasowych trzysta osiemdziesiąt dziewięć P. To on nie daje kukurydzy, <clears throat> bo one tego nie jedzą. To jest babka lancetowata. O. Pokruszę ją. Bo trzeba ją kruszyć właśnie. Mój brat chyba też nagrywa, <laughs> nie wiem. Dzisiaj mi chęciło, żeby nagrać dla was coś. Tak dawno nie nagrywałam, a lepiej, żeby coś nagrywała. Hmm, teraz paszę to jest taki granula. Okej. Teraz mieszam. To będzie chyba całe wiadro albo pół. Dobra, i teraz czego tu dodać? Może jeszcze więcej paszy, bo tak mało było. Dobra. Paszy jest dobrze. Dobra, teraz znowu tego, jedną łyżkę. Znowu jedną łyżkę. Dobra. <laughs> Ale nabrudziłam. Teraz paszę znowu. Tak całą łyżkę dam. No króliki wolą paszę, ale ja muszę też coś innego dać.
O, tak wygląda, ale chyba to dam jeszcze paszę, bo jest bardzo mało. Dam w tej. Mój brat znalazł taką butelkę. Tak, jednym. Mój, dawał, mój brat dawał chyba w tym, teraz już chyba w czymś innym daje. <clears throat> Jeszcze dzisiaj będziemy może zakacać samicę. Bo trzeba codziennie, a dzisiaj nie próbowałam. Dzisiaj tak później daję królikom, no bo, bo późno też dałam wieczorem, dałam o dwudziestej pierwszej trzydzieści. <clears throat> Więc też trzeba trochę później dawać y, rano. No tyle starczy na dzisiaj do zrobienia. Nie daję w tym, tylko da, to jest dla samców, czte, tych czterech, a to jest tak. Dobra, zamykamy i idziemy dać. Już idę. No, królików. Ja za, najpierw daję od tamtąd, a teraz dzisiaj daję odtąd. On, on zawsze dużo je. Prawie nic nie ma tam. Ups, spadło. Bo on zakacał właśnie tą mojego kuzyna samicę. Tutaj muszę... No idź. Spokojna jesteś, nie? Muszę tylko to wy wy wyrzucić. To są kupy małych króliczków. One nie wiedzą, gdzie jeszcze robić. Ja więc one robią albo w karmidło, albo w... Albo właśnie w tą kaflę. Kaflę mój brat gdzieś znalazł tam u mojego wujka, czy gdzieś tam. Wujek mu pozwolił wziąć. Bo on chyba z wujkiem nawet szukał i to było gdzieś tam w lesie, czy gdzieś. Nie wiem. A potem to umyliśmy, umyliśmy. No i to było już dobre. <clears throat> Dobra. Idź, samiczko. Idź szybko. Ona jest jeszcze zbyt młoda, żeby mieć króliczki. Ale my ją kupiliśmy zakoconą, więc no. Ona jeszcze już nie będzie rosła. Ale damy jej. Wy tu już nie wchodźcie. O, ona zawsze je dużo. No musi jeść dużo, jak karmi młode. Bo my wczoraj, ja wczoraj sprzedałam. No, bo można sprzedawać, a bo przecież ym, można, bo one już same jedzą, jak widać. No to y, czemu ich nie sprzedać? Ta pani, czy ktoś tam pani może wziąć, no, y, króliczkę i po prostu dawać im paszę.
Różne rzeczy. Ja to wywal- wywaliłem, tu mają full swoich bobków. <laughs> Mogę powiedzieć. W karmidle. Nabieram jedną tą. To znaczy jeden, jeden króliczek wchodzi. <clears throat> Dobra, teraz sobie jedzcie. Teraz dam tej królicy. <laughs> Mogę powiedzieć. Co taka dzika? Co to taka dzika? Ej! Co to taka dzika, co? Jeszcze pytam. No taka dzika już się robi, jak ona ma młode. Ja sprawdzę za tydzień gniazdo. Bo jak byście się pytali, no to za tydzień zrobię, yy, będzie przegląd gniazda barankowi, mojemu słodziutkiemu. A ma, mm, mój kuzyn, on dopiero zaczyna hodowlę i on ma też baranka takiego, tylko że jego baranek ma trzy miesiące i jest trochę mniejszy, bo ta pani chyba go odsadziła za szybko. A tej nie dajemy, bo ona jest na diecie, <laughs> można powiedzieć, bo ona jest taka gruba i ona nawet nie chce wstać. Ona jest tak leniwa, więc nie, nie daję jej w ogóle. Tylko, tylko daję jej siano i wodę. Bo coś musi na, pe na pewno jeść, no więc daję jej tylko właśnie tylko jakby sianko i wodę. A wy dostaliście, no właśnie. No to teraz już mój brat też mieszankę robi, z tego co widzę. Jeść. Teraz dajemy sianko. Takie świeże, ładne sianko. <clears throat> Ona chyba nic nie je. Co za wariatka. <laughs> Mogę powiedzieć. No prawie nic nie je. Może tam takie ta dziurka jest. Co? Bo ona jest tak gruba, jak się ją położy, ona nie wstanie, bo ona jest leniwa, to ona jest tak gruba. <laughs> Naprawdę. Ta tutaj je. Dobra. Co to tak? O, tak mniej. Ona też jest gruba, bo mi się wydaje, że te... Piszcie mi w komentarzach, bo mi się tak wydaje, że wszystkie takie barany francuskie czarne, one są też takie grube, wszystkie tak. Mi się tak wydaje. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak macie takie barany francuskie czarne, bo ona też jest gruba, ale nie jest leniwa, powiem wam. Nie jest w ogóle leniwa, bo musi przecież młode karmić i wszystko. Więc nie jest leniwa. No odejdź. Muszę uważać na uszy, bo mi zawsze uszy kładzie.
O. Ja jej zapomniałam wyrzucić gnoju. Tak mogę <laughs> powiedzieć, bo... No bo przed wykotem mi chodzi, nie? Bo... Nie wiem, bo im się... Ja tak zapomniałam o tym wykocie. Ona się okosiła chyba dwa dni po terminie... No w poniedziałek, dwudziestego szóstego. Tak, a miała dwudziestego czwartego. I ja <clears throat> o tym w ogóle zapomniałam. No i wtedy tata mi przypomniał, a mojemu tacie przypomniał mój brat Adi. <laughs> Adrian. Jakby coś, to mogę mówić Adi, bo to jest mój brat. I on ma w skrócie Adi. Naprawdę. Nie wiem, po co ja tak mówię, po, to, po co to mówię, ale ja jestem gadatliwa. <clears throat> Teraz dam tym samcom. Bo, bo po co ja mam hodować te samce? Mi się nie opłacają. Przyja- w ogóle nimi nic nie zakacam. Bo co, ja mam zakazać barany moje? Nie. Przecież ja mam ras, jakby rasowe, można powiedzieć. Na przykład y, tam ta niebieska, co wam pokazywałam, ona młode. Ta, co miała młode, ma teraz młode, te sześć, y, teraz jest pięć. No to ona nie była y, samcem tym moim niebieskim, tylko była jakimś madagaskarowym, bo my go, ją kupiliśmy właśnie zakoconym. <clears throat> Już ona była zakocona madagaskarowym. No ale im tyle starczy. <laughs> Dużo bardzo jedzą. Dobra, teraz wszystkim dałam. Chyba. Okej. Dobra, idę to zanieść. Słomy nie daję żadnemu. <clears throat> Tylko, a właśnie tej czarnej, no. Tej, co ma młode. Dobra. Mm. Ale już się nagrałam, przyniosłam tę słomę, ale już dałam. Dobra. Dopiero dałam tutaj właśnie. Tak fajnie się prezentują. <laughs> One są już na O L X-ie, można też sprawdzić. Um, bo po prostu rezerwację zbieram, tak. Sprzedać to nie, tak. Sprzedać mogę je od, tak od dwudziestego maja, albo po dwudziestego maja, nie, nie wiem. <laughs> Teraz damy wodę, ale jeszcze naleję zakwaszaczu, bo tu nic nie ma. Wody nic. Chyba widzicie, prawda? No dobra, to teraz dam zakwaszacz. Chyba widzieliście, jak ja pokazywałam zakwaszacz. Wtedy dwa zakwaszacze. <clears throat> Dobra, to teraz wlejemy. Poczekamy, bo mój brat też nagrywa.
Y, tutaj tak, tyle zakwaszaczu. To jest taki zakwaszacz. Um, Frasal my liquid, tak. Nie wiem, jak się czyta. Dobra, to tam wleję. Okej. I to chyba będzie cała konewka. Jakby też przepraszam, że ja mówiłam coś tam na ten zakwaszacz, bo ja nie wiem, jak on się nazywa. Mój brat mi poprawił, ale już zapomniałam, naprawdę. Ale by ch- chyba wiecie. F- jakby je chcieli to zamówić, to Frasal. Pierwsze to Frasal. Teraz nalewam wodę. <clears throat> Chyba mi się było słychać, ale nalewam wodę dla królików. Mam zakwaszacz w środku. O, pianka się robi. Chyba nie widać, ale robi się. Odkręcę na mocniej. Już dobra, odkręcam. Dobra. Czekajcie. Nie wiem, ja chyba muszę <clears throat> wylać wszystkim wodę. O tak. I to jest całe brudne. Może dzisiaj zmienię, bo no dzisiaj święto, ale no zmienię to po prostu. One tak długo nie miały wymiany. No bo wiecie, tutaj ona ma czyste, bo ja jej wymieniłam od razu przed wykotem. Tak, no tak mi się daje. Tylko ja jestem tak dziwna, że ja zapomniałam o tym, że ona, że ja, bo ona od rana i tak do popołudnia zapomniałam jej wodę dać. No, że od śniadania i wtedy ona już po, dopiero na obiad dostała wodę. Tak mi się zapomniało. Jak to tu wyciągnąć? Taki brudek tu był. Niby czysto, taki brud. Chyba widzicie, czy nie? Nie wiem, bo też nie widzę. To ja jak naleję, to do was wrócę, bo to jest, bo wiecie, jedną ręką to tak trudno. <clears throat> To, to wszystkim otworzę najpierw. To się już rozłamało już trochę dawno. Ehm, <clears throat> czy to się da wkręcić? O, da się. No, ale mój drodzy, zamówię pokrywki, <clears throat> bo y, pokażę już. Tu jest dobrze. No nie, tu nie jest dobrze. Czekajcie, może to da się wczepić. Tak. Słabiej, ale jest. Okej. Tutaj, no tutaj dobrze jest. To był mój króliczek Ator. Chyba widzicie? Tak, Ator. <clears throat> Ator. Nie wiem, już po angielsku. Tutaj właśnie tak. O, właśnie tak to wygląda. To się już chyba tego nie da wczepić. No, jak mówiłam, nie da. No, to chyba, że to już spada. To już tak nie. <clears throat> Co dzisiaj mi jest? Mi jakaś chrypka bierze czy coś. Ale chora nie jestem.
Dobra. To ja za chwilę do was wrócę, jak naleję. Dobra, już nalałam wszystkim. Za chwilę zamknę, ale najpierw muszę tu wodę odłożyć, poczekajcie. O, chyba jakaś półeczka do czegoś, yy, chyba do mieszanki, a wiatr się tam nie zmieścił, więc nie. O, tutaj już widać, jak się tam słoma pływa. No i nie wiem, jak to tam wchodzi. No, a tutaj zamykamy, zamykamy, zamykamy. Tu też. Mm, tu też. A, a jeszcze pokrywka. Pokrywka jest, jest na dachu. Dobra. O. Okej. Okay. Jak y, co do młodych, tu y, od tej, no to y, zostawię. Y, y, ile to będzie samic, tyle zostawię chyba. A jak nie, to dwie zostawię, tak, dwie. A tutaj od tej czarnej, no nie wiem, czy ja coś zostawię. Choć to są wszystkie niebieskie, bo to są samce niebieskim, prawda? No to wtedy mogą, wszystkie mogą być niebieskie, no to zostawię też dwie samice albo jedną. Mi się niebieskie podobają, są grzeczne i wszystko takie chudziutkie, <laughs> można powiedzieć. No i wiecie. To ja do was zaraz wrócę, bo będę wtedy ym, zakazać samce. Ym, jeszcze teraz kolejny odcinek, ale chciałam was prosić, że nie nagrałam, że zakazam samicy. Powiedziałam, że za chwilę do was wrócę, jak y, tam włożę samca czy coś takiego, a zapomniałam tego nagrać, bo mi się usunęło to. Ale ym, dzisiaj ym, przed chwilą się nie, nie ten, bo coś tam musiałam zrobić, ale będę tak może, nie wiem, za chwilę, za pół godziny, za godzinę, tak nie wiem za bardzo, ale nie będę nagrywać, no bo mój brat pójdzie, a ja nie pójdę. No bo po prostu, albo nie wiem, po prostu jak będę miała czas, to nagram, a jak nie, to nie. No dobra. A tak w ogóle to już wszystko dzisiaj zrobiłam. No i jeszcze chcę dzisiaj poidła wyczyścić, ale no nie wiem kiedy wyczyszczę to. To są brudy, fuj. No tutaj piję samiczka, ładnie, ta nie? Się drapie. No wszystko wymienię, co ona robi. Nie, żartuję tutaj. Dzisiaj mój, wczoraj mój brat dał mlecze, o dwudziestej chyba, potem dał o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ale mój młodszy brat, bo on, to są też jego króliki, ale większość ja chodzę do nich, on tak czasami daje, jak ja nie mogę, nie mam czasu, albo coś takiego. No i, no i dał i po prostu dał mlecze i o dwudziestej pierwszej trzydzieści on dał już wszystko w mieszankę No i <clears throat> no dobra, to ja się żegnam i chciałam powiedzieć jeszcze wam, żebyście wbijali na mój kanał, czyli y, hodowla królików rasowych na Pomorzu, y, nie rasowych. Hodowla królików baranów francuskich na Pomorzu. Chyba takie coś, bo ja nie pamiętam tego już, bo mi się myli z moim bratem, ale jeszcze wbijajcie na, właśnie na mojego brata, hodowla królików rasowych trzysta osiemdziesiąt dziewięć P. No i się żegnam, pa! Dziękuję, że ze mną byliście.